Dobry wieczór, ale ogólnie dzień dobry, moi drodzy, ponieważ robimy sobie kartę dnia na jutro, czyli na 29, kochani, sierpnia, żeby zobaczyć, co ciekawego zmierza. Oczywiście każdego dnia tutaj to robimy do każdego znaku zodiaku. Kochani, ja sobie już tutaj mielę karty pod to pytanie. I zaraz, kochani, sobie te karty włożymy. Robimy to teraz, ponieważ chcę też, żeby wszystkie ranne, cicho, żeby wszystkie ranne ptaszki, tu Beata Ignatowska, cicho, kochana, zaraz Ci odpiszę. <laughs> Okej, bo tutaj się dobija z tego, co tak zdążyłam na szybko na podglądzie zobaczyć. Co też wszystkie ranne ptaszki, żeby mogły sobie również tą karciochę dnia, kochani, zobaczyć w ich porach, czyli bladym świtem. Dobra, słońca, sprawdzamy. 29 sierpnia. Moment, tylko sobie odciągnę rękawy, trochę się ciepło mi tutaj zrobiło. 29, kochani, sierpnia. Co przyniesie każdemu znaku zodiaku? I zaczynamy od baranka. Dla baranka, moi drodzy, dzień spontanów, dzień zachcianek, więc moje drogie baranki, wy po prostu nie będziecie mogły się przed czymś powstrzymać, to znaczy może i będziecie mogły, ale coś was, kochani, będzie bardzo mocno korcić, bardzo mocno ciągnąć, będziecie mieć zachciewajki na coś albo na kogoś. Oczywiście może być na kogoś jak najbardziej tak, bo to jest również taki klimat, w którym ciągnie nas strasznie mocno do jakiejś osoby, chcemy z nią wszystkiego i chcemy z nią robić różne fajne klimaty. Ale zachciewajki mogą być różne, to może być sytuacja, nie wiem, chcę sobie dzisiaj zjeść pudło lodów, chcę sobie dzisiaj coś kupić, bardzo tego chcę i nie potrafię, że tak powiem, tego odpuścić. No i moi drodzy, ochota na spontany, a więc jakieś takie klimaty, gdzie spontanicznie, kochani, podejmujecie decyzje, nie siedzicie, nie zastanawiacie się, po prostu się zadziewa. Chcę i koniec. I po prostu baran w tego typu energii mi się na jutro pokazuje. Dobra, co zmierza do byczka? Módlmy się. No nie, słuchajcie, mamy tą samą kartę co dziś. Tą samą kartę co dziś. Coś jest na rzeczy. Słuchajcie, ktoś nas chyba, że tak powiem, robi. Wciula, nazwę to tak, mogłam powiedzieć troszeczkę dosadniej. Słuchajcie, nie wiem, o co tutaj chodzi. Albo jakieś klimaty, że ktoś nas, kochani, faktycznie próbuje tutaj oszukać, okłamać. Albo jest to jakaś sytuacja, w której, słuchajcie, ktoś jest wobec nas po prostu nieuczciwy, robi jakieś pewne rzeczy za naszymi plecami, z czego my w ogóle jakby nie zdajemy sobie sprawy. Bo to jest taka sytuacja, a nie, no wszystko jest fajnie, na pewno wszystko jest super. A tymczasem Niekoniecznie. Ktoś może, kochani, tutaj nie do końca nam coś mówić, nie do końca coś pokazywać. Ale powiem to, co dzisiaj powiedziałam do Was, czyli tego 27, tego 28, tak, bo my to robimy kartę na 29, że, moi drodzy, mogą to być jakieś ukradkowe, potajemne spotkania, bo tutaj fizycznie, kochani, zmierza w kierunku baby facet, który niesie dla niej coś. Baba nie wie, że on przychodzi, znaczy baba jeszcze, znaczy może tak, ona wie, że on ma przyjść, bo ona stoi w progu i za nim czeka, ale być może nie wie, że ten ktoś ma dla niej jakąś niespodziankę. Słuchajcie, no bo zobaczcie kartę, nie? Stoi sobie laska, czeka w progu, oj, gdzie mój Zenek? A Zenek, dobra, już idę, ale Zenek chowa się za drzewem, a co trzyma w dłoniach? Kuźwa upolowane zające. Może Zenek Wam przyniesie, słuchajcie, jakąś zwierzynę z lasu. Nie wiadomo, słuchajcie, ale może też tak być, słuchajcie, czasami to tak mówię nieco prześmiewczo, ale moi drodzy, może tak być, że ktoś Wam sprawi niespodziankę, o której Wy nie wiecie. Więc to niekoniecznie, kochani, muszą być jakieś dramatyczne rzeczy. Może to nie o to chodzi, że ktoś nas oszukuje albo w konia robi, bo przecież no my, byki, byśmy to wiedzieli, nie? Ale może to jest jakaś sytuacja właśnie pod tytułem, że my o czymś nie wiemy, że ktoś nam zszykuje, kochani, jakąś niespodziankę, o której Wy, kochani, nie wiecie. Potajemne spotkanie, przychodzi Zenek, niby tam, no top, spoko, loko, a tymczasem Zenek przychodzi, słuchajcie, z czymś, co ukrywa przed nami, bo ma to być surprise, nie? Wiem, o co chodzi. Przechodzimy do bliźniaka. Co bliźniak jutro odwali? A bliźniak, słuchajcie, w dniu jutrzejszym będzie trzymał się, czy no, oczywiście we wtorek, będzie trzymał się, kochani, zasad, będzie tworzył własne zasady, będzie chciał prawdziwie i poważnie być może z kimś o czymś porozmawiać, albo będzie trzymał się, kochani, jakiejś prawdy, więc tutaj w przeciwieństwie do byka mamy kłamstwo i prawdę, więc moi drodzy, całkiem możliwe, że tutaj właśnie jakieś takie naprawdę poważne, przemyślane tematy, bardzo poważne i prawdziwe, powiedzenie prawdy albo wyjście prawdy na jaw też może nam się, kochani, pokazać. Takie troszeczkę, słuchajcie, branie spraw w swoje własne ręce, zgodnie właśnie z waszymi własnymi zasadami, kochani. No tak to troszeczkę tutaj się nam pokazuje, nie wiem, być może, kochani, tu no coś, co dla niektórych, no to, co teraz mówię, ma jakieś znaczenie istotne, tak? No dobrze. No to tymczasem zobaczmy, co u raka jutro. Raczek. U raka, moi drodzy, klimat obciążenia. Oczywiście nie wiem jakiego, kochani, bo to może być obciążenie pracą, czyli mamy dużo rzeczy do zrobienia, jest nam ciężko to wszystko już jakoby dźwigać, ale zrobimy to, dokończymy zadania, ale możecie, kochani, dostać ostro po tyłku, bo będzie Wam po prostu ciężko, tak? Te obowiązki się spiętrzą i po prostu zwyczajnie możecie być przemęczeni pod koniec dnia, ale równocześnie, kochani, to też karta wskazująca na takie, słuchajcie, obciążenia różnego typu. Możemy być, kochani, czymś zmęczeni pod kątem psychiki, emocji i, słuchajcie, nie wiem, myśli na przykład.
Coś nam dociąża, coś nas, kochani, przygniata, jest czegoś za dużo. Od dłuższego czasu na przykład są być może takie raki, które mają serdecznie czegoś, kochani, dosyć. No i tutaj również w tej karcie nam się to będzie pokazywało, że ten jutrzejszy dzień no do lekkich zaliczać się nie będzie. Ale moi drodzy, mogą być też takie raki, które będą chciały już z tym ciężarem skończyć, czyli wykonać robotę do końca, zostawić już, zakończyć ten temat, powiedzieć dobra, okej, koniec, już od środy nie będę się tym zajmowała czy zajmował. Psychiczne problemy również, kochani, możecie stwierdzić, mam tego już za dużo. Dziękuję bardzo, ja już nie mam ochoty tym tematem dalej się zajmować, kończę z tym. Być może co niektóre właśnie te mądrzejsze raki będą z tym ciężarem, krótko mówiąc, kończyły. Dobra, przechodzimy do lwa. Lew, 29 sierpień. U lwa, moi drodzy, bardzo szczęśliwy dzień, bardzo fajny, spontaniczny, czy może spontaniczny jak spontaniczny. Pod kątem relacyjnym taki bardzo fajny, bardzo wesoły, bardzo taki, słuchajcie, szczęśliwy, optymistyczny, pomyślny. Widzę tutaj, kochani, pary przytulającą się do siebie, siedzącą pod drzewkiem, więc może, kochani, co niektórzy z Was gdzieś tam wybrną na łono natury, kochani, będą gdzieś chcieli pospacerować, porandkować, pochodzić za ręce, poprzytulać się, posiedzieć na ławce, gdzieś po prostu bardzo szczęśliwie spędzić ten dzień. Bo tak to, kochani, mniej więcej po prostu wygląda, tak? Siedzimy, jesteśmy szczęśliwi i bardzo tutaj miło spędzamy dzisiejszy dzień. Oprócz tego pomyślność i szczęście, słuchajcie, w czym byście się, drogie lwy, nie tknęły? A co zmierza jutro do panny, czyli 29 panna? U panny, kochani, no cóż, randkujemy, romansujemy, flirtujemy. To oczywiście dla jednych, bo mam tutaj kartę, słuchajcie, no pana i pani w tej talii akurat, ale to jest inaczej karta kochanków. A więc, moi drodzy, być może spotkania również podobnie jak lew, czyli spotykamy się, randkujemy, słuchajcie, gdzieś tutaj razem wspólnie uskuteczniamy czas. Mogą to również być jakieś wybory i jakieś decyzje, więc być może są panny, które będą stały przed jakimiś decyzjami i wyborami. Mogą być to takie dosyć ciężkawe wybory, bo kochani, czegoś możecie nie chcieć stracić albo skrzywdzić kogoś, tak? Albo mieć jakieś straty takie poboczne na rzecz czegoś innego, ale całkiem możliwe, że jakichś wyborów będziecie musieli dokonać. Samodzielnie, wspólnie z partnerem romantycznym, również jak najbardziej takie wybory się mogą tutaj nam w tej karcie pokazywać. Waga. Słuchajcie, wiecie co, jak się zaczęło od lwa te randkowanie, to tak na wadze się, kochani, tu opiera. No to więc, słuchajcie, wszyscy ci, którzy mają wagi, na przykład lew albo panna, tak, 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 również, kochani, będziecie się spotykać, będziecie randkować, będziecie wspólnie spędzać czas, będziecie ten związek chcieć budować.
Słuchajcie, co niektórzy z Was mogą snuć plany na przyszłość, mogą chcieć gdzieś myśleć o zaręczynach, zaślubinach, moi drodzy, imprezach, wspólnym zamieszkaniu, wspólnym planowaniu czegoś, ale gdybyśmy aż tak głęboko, kochani, z tym wszystkim nie szli, jest to po prostu czas, gdzie, słuchajcie, spotykamy się z naszą drugą połową i naprawdę, kochani, miło spędzamy czas. Jeśli z tą drugą połową, kochani, mieszkamy, no to również tutaj nam się będzie pokazywać, kochani, współpraca, miłe zachowanie względem jeden do drugiego. Ja tutaj nawet widzę, słuchajcie, że facet kobietce, słuchajcie, kawę machnie albo piwa naleje, czy drinka postawi, bo, kochani, no widać tutaj, że ktoś tutaj, bardziej mężczyzna, stara się dla kobiety być tutaj taki właśnie z takim ukłonem, na takiej zasadzie ja ci tutaj coś dla ciebie machnę, coś dla ciebie zrobię. Więc no, moi drodzy, dzień zapowiada się fantastyko. Co zmierza do Skorpiona? Do Skorpiona, moi drodzy, wiadomości, informacje, coś przychodzi, za czymś będziecie czekać, bo mam tutaj, słuchajcie, no co prawda, słuchajcie, no faceta nazwę to może tak, który z bukietem kwiatów podąża gdzieś. Całkiem możliwe, że słuchajcie, również na jakieś spotkanie randkowe, więc kupujemy kwiatek, niekoniecznie musimy z tymi kwiatkami popierdzielać, nie? Ale wiecie, o co mi chodzi. Więc gdzieś tutaj wychodzimy, słuchajcie, idziemy gdzieś, chcemy komuś coś ofiarować, chcemy komuś coś dać, chcemy z kimś o czymś porozmawiać, wyczekujemy za kimś, tak? Bo oczywiście alternatywnie, odwrotnie może to też tak być, że nie tyle, że to wy coś robicie i wychodzicie z czymś, ale też czekacie, aż ktoś zadzwoni, napisze, przyjdzie, listonosz przyjedzie, kurier przyjedzie, bo ktoś ma komuś coś w dniu dzisiejszym, kochani, czy jutrzejszym oczywiście dostarczyć. Strzelec. U strzelca dobicie. Kochani, skończyła się dobra passa kart tutaj optymistycznych. U strzelca, kochani, pokazuje się smutek, pokazuje się sytuacja dobicia, przytłoczenia, przygniecienia czymś. Słuchajcie, myśli mogą Was tak mocno dociążyć, że nie będziecie tak naprawdę mogły z siebie wykrzesać odrobiny entuzjazmu. Ale co niektórzy, kochani, patrząc na kartę, mogą zechcieć z czymś kończyć definitywnie. Macie w ręku, słuchajcie, coś, co już dawno trzeba, że tak powiem, zostawić. Znaczy w sensie nie to, że tam macie, wiecie, kubek z kawą i trzeba go tam wynieść do kuchni, nie. <laughs> Mam bardziej na myśli sytuację, że coś już trzeba po prostu zakończyć, tak? Jest coś przy Was, co Was przytłacza, przygniata, nie rozwija, nie daje szczęścia i mogą być takie strzelce, które stwierdzą, czas już ten klimat zakończyć definitywnie. I to, moje drogie strzelce, byłoby tutaj, bym powiedziała, bardzo rozsądne, tak? W Waszym przypadku, bo ja Was widzę nieoptymistycznych, nieradosnych, ale faktycznie, kochani, zasmuconych. Coś Wam nie wychodzi, nie wiem, co to może być, czymś się bardzo mocno przytłaczacie, coś nie daje Wam poczucia szczęścia w życiu. I moi drodzy, jeżeli w takim stanie faktycznie strzelcy są od dłuższego czasu, to może trzeba zastanowić się, kochani, nad tym, czy już czegoś faktycznie definitywnie tutaj nie kończyć. Ale Wasz stan optymistyczny może faktycznie nie być. Co zmierza do koziorożca?
Do koziorożca za to właśnie, słuchajcie, fanfary. Tadam, tadam, koziorożec się cieszy, koziorożec się śmieje, koziorożec szykuje się być może, słuchajcie, na jakieś wyjścia, na pogaduchy, na imprezy, być może niekoniecznie w środku tygodnia, ale gdzieś na przykład umawiacie się na sobotę, na piątek, tam czy na jakikolwiek inny dzień. Flirtujecie, dobrze się bawicie, śmiejecie się i macie bardzo dobre stosunki z innymi ludźmi. Tutaj po prostu jest wesoło, jest optymistycznie, jest się z czego cieszyć. Komunikacja pomiędzy wami, między koleżankami, czy tam kimkolwiek, słuchajcie, by to nie było, jest po prostu poprawna i bardzo fajna. Więc no tylko się cieszyć. Drogie koziorożce, nie mam tutaj nic więcej od siebie jeszcze dodatkowo do dodania, ponieważ dzień zaliczycie optymistycznie. A co do wodnika zmierza? A do wodnika zmierza zasadzka. Ktoś na Was szykuje zasadzkę, albo Wy szykujecie na kogoś zasadzkę, ale słuchajcie, ta osoba czuje i to wie. Tak to po prostu widzę. To jest tak jakby taka sytuacja, w której Wy chcecie być może, kochani, coś przeprowadzić, coś zrobić. Wydaje Wam się, że ta osoba o tym nie wie, tymczasem no wie. Tymczasem, kochani, jeżeli Wam się wydaje, że Wy tutaj coś zrobicie, będzie cacy, będzie zajebiście, bo ktoś czegoś nie wie, no to wie. I słuchajcie, nie wiem dlaczego o tym mówię, ponieważ ta karta trochę na to wskazuje. Jest osoba, która zastawia sidła, ale niedźwiedź na to patrzy. Niedźwiedź doskonale o tym wie, co Wy tutaj odwalacie. Oczywiście alternatywnie odwrotnie, jeżeli Wy czujecie, że ktoś na Was tutaj próbuje sidła zastawić, to Wy z czegoś zdajecie sobie sprawę. Jeśli nie macie nawet niezbitych dowodów i faktów, to moi drodzy, intuicja będzie Wam bardzo dobrze podpowiadała w tej sytuacji, w przypadku tylko tej talii, kochani, bo nie każda talia taki przekaz będzie miała. Diabeł to toksyczność, diabeł to wasz lęk, to wasz strach, kochani. Może wy się czegoś boicie, może wy tutaj gdzieś musicie coś faktycznie zrobić, ale czujecie, że to, co macie do zrobienia, może się różnorako skończyć i was paraliżuje strach przed zrobieniem czegoś. Ale wypadałoby, kochani, wypadałoby wreszcie wyjść z pozycji strachu i faktycznie dokonać jakiegoś działania, tak? Karta również, kochani, pokazuje oprócz tego strachu i lęku również jakieś afery, krzyki, awantury, kochani. Być może będzie w dniu oczywiście jutrzejszym, 29 u co niektórych wodników, kochani, do tego dochodzić, ale wiecie co, ja tego jakoś tak nie widzę, że wy macie się z kimś podziabać, pokłócić. Ja bardziej widzę strach przed czymś, olbrzymi strach przed wzięciem odpowiedzialności za coś, przed podjęciem jakiegoś ruchu, kroku. Wy się boicie, co to będzie. I was ten strach, kochani, paraliżuje. Mam takie wrażenie, kochani. Wy się temu przypatrujecie, ale boicie się zrobić krok, żeby nie wpaść w jakieś gorsze bagno. Tak to widzę. Strach. Strach, po prostu. A co zmierza do rybek jutro?
Komunikacja, bardzo dobra komunikacja, wsparcie, troska, opieka, pomoc idąca ze strony jakiejś osoby, na której tutaj gdzieś rybom zależy. Słuchajcie, wymiana, czyli ja daję tobie, ty dajesz mi. Bardzo fajny taki klimat, gdzie możecie liczyć na czyjąś pomoc, tak jak powiedziałam, wsparcie, opiekę, troskę. Więc tutaj dawanie i branie jest na tym samym poziomie. Bardzo dobrze, kochani, bo równowaga w dawaniu i braniu no, jest oczywiście kluczowa w każdym aspekcie życia. Czy to będzie w pracy, że my coś robimy, ale mamy też osoby, które z nami współpracują, pomagają nas, a nie, że wszystko my mamy na swoich plecach, że możemy liczyć tutaj na to, że druga strona też wykaże się jakąś inwencją. Tak samo, kochani, w związkach, jeżeli my tutaj wychodzimy z inicjatywą, tutaj wiecie, kocham Cię i wszystko inna druga strona, a ja tam niekoniecznie, no to też jest słabo, ale w tej karcie mamy odwzajemnienie, tak? Mamy tutaj takie poczucie, że faktycznie, kochani, wszystko pracuje tak, jak należy. Być może, słuchajcie, od kogoś jakaś mądra wskazówka, jakaś mądra rada, jakaś pomoc idąca, być może od kogoś, wy się zwracacie do kogoś, ktoś starszy albo powiedzmy w podobnym wieku, ale taki bardziej doświadczony, daje Wam jakieś wskazówki, daje Wam jakieś rady, które są faktycznie cenne, nie należy tego odrzucać, przyjąć to i faktycznie, kochani, wykorzystać do czegoś, bo będą dla Was bardzo, kochani, gdzieś tam treściwe czy pomocne. Dobra, a co spód talii dla wszystkich nam pokazuje i mówi? Kochani, tak. Trudność w podjęciu jakiejś decyzji. Nie wiem, ktoś z Was, czy no jakieś osoby tutaj wśród nas oczywiście magiczni mają do podjęcia decyzji, których nie potrafią, kochani, podjąć. Z różnych przyczyn mogą się bać, słuchajcie, utraty czegoś, mogą się bać, że nie podołają czemuś. Słuchajcie, nie wiem, zobaczę tą trzecią talię, a karta sądu, ale słuchajcie, trzeba już wreszcie to zrobić, bo tutaj jest tak, mamy dwa miecze, czyli mamy sytuację, no waham się co zrobić, waham się z podjęciem decyzji, waham się z podjęciem tego kroku, ale też jednocześnie cierpię. To jest taka sytuacja, w której chciałabym już mieć tą zdolność przezwyciężyć swój lęk, przezwyciężyć swój strach i wreszcie podjąć decyzję. Może to się tyczyć pracy, może się to tyczyć finansów, inwestycji, ale również sytuacji, w której my tego nie robimy, bo boimy się, że zostaniemy z ręką w nocniku, boimy się, że zostajemy z niczym, boimy się, bo nie podołamy czemuś, że krótko mówiąc będzie gorzej, albo że podejmę złą decyzję i będzie wtedy jeszcze gorzej, zostanę faktycznie, kochani, powiedziałabym, z wielkim niczym, tak bym to ujęła, ale moi drodzy, to jest wszystko wasz lęk, to jest wszystko wasz strach, ponieważ ja tutaj widzę, że jeżeli ktoś z naszej grupy, tutaj z naszej społeczności, gdzieś jakieś takie ma klimaty, to ta decyzja jest jak najbardziej zbawienna, kochani, bo ona spowoduje, że jak No wreszcie podejmiemy jakieś kroki, decyzje, kochani, a nie będziemy ciągle, o Jezu, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. No to do końca życia tak nie możecie stać, bo tak czy siak, stojąc w miejscu cierpicie, no to tu po podjęciu pewnych decyzji pokazują mi się karty obfitości, że teraz już wreszcie decyzje zapadły, sąd ostateczny zapadł i Wy możecie zmartwychwstać, Wy możecie teraz poprowadzić to życie już pozbawione problemu pod tytułem co ja mam zrobić, co ja mam zrobić i każdego dnia co ja mam zrobić. Tymczasem problem z głowy schodzi, bo już ta decyzja została podjęta, no już nie musicie tego robić. Teraz macie nowe problemy, teraz będziecie mieć kolejne, kochani, jakieś dodatkowe, słuchajcie, rzeczy, ale pozbawione takiego, bym powiedziała, bezsensu. Czyli w takiej sytuacji jestem trochę tu, jestem trochę tam, nie wiem, co mam robić, a to robić, a więc zróbcie coś, żebyście w ogóle mogły coś robić, tak? I tutaj, kochani, wy wstajecie z tej ławki, są podjęte ostateczne decyzje. Całkiem możliwe, że, kochani, coś takiego jest. Być może tu chodzi o tematy urzędowe, tak, prawnicze, księgowe, inwestycyjne, jeszcze raz to podkreślę, takie, gdzie Wy konkretnie dostaniecie od kogoś odpowiedź, co, jak, po co, na co. Wy wybrniecie być może, kochani, z czegoś, ale są takie osoby, które faktycznie mają trudność w podjęciu decyzji, z tym, że ja widzę, że do takich rozmów, kochani, warto już by było przeprowadzić, do takich rozmów dojść, bo mamy kartę sądu. Już nie czekaj, to już koniec, już się nie wahaj, idź do przodu, gorzej nie będzie. Dobra, słuchajcie, kończę, bo wiecie co, jestem tak, nie dość, że po nagranku dla Was oczywiście odnośnie, słuchajcie, sytuacji pod tytułem przyszłość związku. Zaraz po tym oczywiście zaczęłam nagrywać Wam kartę dnia po to, żebyście Wy poranne ptaszki tutaj miały to, co macie, żebyście mogły jechać, słuchajcie, do roboty i słychać mojego zgrzęźliwego głosu, który Wam mówi, że będzie cudownie i zajebiście, nawet jak, słuchajcie, karty są ciulowe. I życzę wszystkim, kochani, żebyśmy spotkali się tutaj jutro w komentarzach, czy pod jakimś kolejnym filmem, który opublikuję, moi drodzy, z pięknymi uśmiechami, kochani, bo wszystko będzie czadowo i zajebiście. To znaczy ja takie Wam tutaj życzenia przesyłam i takie życzenia mają nam się wszystkim, kochani, sprawdzić. Buziaki, dziękuję, że jesteście. Bardzo Was tutaj wszystkich pozdrawiam i do zobaczyska. Pa!